Przyjechaliśmy konsultować, rozmawiać, słuchać o bolączkach i także zbierać pomysły, które Państwo macie na rozwiązanie bolączek, bo najlepsze pomysły, najlepsze postulaty mają zawsze obywatelki i obywatele, a my jesteśmy waszym zbrojnym ramieniem w parlamencie i staramy się o to, żeby reprezentować wasze interesy. Przyjeżdżamy z naszym flagowym projektem, do którego podpisywania Państwa namawiamy, projektu renty wdowiej. Liczymy na to, że się spotka z poparciem społecznym, bo bardzo chcemy, żeby to nie był projekt tylko i wyłącznie klubu parlamentarnego Lewicy, ale żeby to był projekt obywatelski.
My chcemy, żeby dzisiaj wszyscy ci, którzy stracą współmałżonka, mogli normalnie i godnie żyć i funkcjonować. Tak, żeby mogli objąć 50% tego, co współmałżonek wypracował. Tak, żeby wszyscy ci, którzy dzisiaj już są na emeryturze i zostali wdowcami 10 lat temu, mogli ponownie wystąpić o to, żeby przeliczyć ich nowe świadczenie, świadczenie, które my nazywamy rentą wdowią.
My chcemy, i to nie są banały, Polski otwartej, Polski tolerancyjnej, Polski, w której nikt nie pyta, kto w co wierzy i kto z kim śpi. Polski, która będzie dobra dla młodego pokolenia. Polski, w którym młode pokolenie będzie mogło korzystać i rozwijać się, mieć mieszkanie, pracować, być konkurencyjny na rynku.